Nakręć, żeby ten siedział może. Twój kolega elektryk.
Pana Sławka to już dawno nie widziałem. Dawno.
No, też go nie widziałem.
Ostatni, ro, ostatni raz się Sławkiem widzieliśmy pół, pół roku temu. Pamiętasz?
No. Na widoku go widzieliśmy, pamiętasz? Aha, światło. Na, na widoku go widzieliśmy, co z widokiem grali. To był wtedy, pamiętasz?
Tak. Jak w dwie minuty przegrać wygrany mecz?
A, spytaj się Legii Warszawa. Jak z Widzewem grała. Też przegrali trzy dwa. Cały mecz prowadzili.
Ale to było ćwierć wieku temu.
No ale takie, takie się mecze zdarzają. No co, fajna, fajna, fajna bluzeczka?
Tak.
A widzisz, tatuś wiedział, że ci, że ci będzie pasowało. To, to, to jak będzie zima nawet, to po, to pod kurtkę założysz, to ci tak będzie ciepło, że szok. Koszulka to i kurtka i, i czapka przede wszystkim. Do domku, bigosik zjesz? Co? Albo z pieczarkami.
A zapiekanka, zapiekanka może być.
No, to jest... No, mamy, mamy, mama chyba jakiegoś kotleta, a sałatka jest ta, co zrobi, zrobię tak, z kurczakiem, z szynką, yy, z serem, yy, z porem, z kukurydzą i z majonezem.
O, sałatka na przykład, sałatka.
Pyszna. Nie ma dużo tak majonezu, żeby ładny smak miała.